Witajcie moi kochani, kolejny dzień naszego wyzwania. Dla mnie kolejny z kolejnych, ponieważ wczoraj już nagrałam właśnie ten trening dla Was. Było naprawdę fajnie i zabawnie, a potem, kiedy chciałam to wyedytować, okazało się, że niestety wszystko było bardzo, bardzo ciemne, jakbyśmy nagrywali w nocy, więc nie wiem, o co chodzi, a nagrywam jeszcze raz. I ten trening, to jest już dzień 18, będzie taki troszkę powolniejszy, taki relaksujący. Będą to ćwiczenia kręgosłupa, nie tylko rozciągające i relaksujące. Zaczynamy już, widzicie, od takiego luźnego opuszczania sobie głowy i rozciągania mięśni szyjnych kręgosłupa, ale też rozluźniania tych przestrzeni pomiędzykręgowych. Także dzisiaj nastawcie się na to, że będzie przyjemnie. Trening ten jest zarówno fajnie zrobić rano, jak i w środku dnia w pracy, żeby się troszkę rozluźnić, ale też jest cudowny wieczorem, bo na pewno Wam się będzie po nim dobrze spało. Jeszcze raz i bardzo luźne skłony do boku. Chcę tutaj też podczas tych ćwiczeń troszkę zwrócić uwagę na to, jak można wzmacniać mięśnie brzucha, ale nie tylko brzucha, mięśnie core, czyli te głębokie mięśnie, które wspierają nasz kręgosłup podczas takich codziennych jakichś tam czynności, skrętów, podnoszenia ciężkich rzeczy i tak dalej, i tak dalej. No, których gdzieś tam nie możemy uniknąć w naszej codzienności, a przynajmniej ja nie mogę. Pokażę Wam, jakie ćwiczenia można sobie tutaj zaserwować, a których też można unikać. Ja niestety jestem tak, w cudzysłowie mówiąc, ekspertką w problemach z kręgosłupem. Przeszłam już dwie operacje, a ostatnią 8 miesięcy temu dokładnie. No i to wszystko, co widzicie, to i ten cały 30-dniowy program, to jest też mój taki powrót do zdrowia, więc cieszę się, że jesteśmy wszyscy razem i robimy te ćwiczonka. Także dzisiaj będzie przyjaźnie i fajnie. Pewnie się nie spocimy. Delikatny skręt w tył. Zobaczcie, że głównie ten skręt tutaj wychodzi nam z odcinka szyjnego. Bardzo niewiele z odcinka lędźwiowego i zmiana. Zobaczcie, co za wami. Za mną oczywiście króliki, szkodniki. Fajne, ale irytujące. To już wiemy. I jeszcze raz wydech.
I powrót. Ok, super. Przechodzimy sobie do pozycji klęk podparty i wyprostujemy lewą nogę wzdłuż ciała i przeciwległą rękę. 3 razy pulsujemy do góry, czyli wznosimy tą rękę tak delikatnie w górę. Raz, dwa, trzy. A teraz zobaczcie, sięgamy łokieć do przeciwległego kolana i powtarzamy to samo. Raz, dwa, trzy, łokieć do przeciwległego kolana. Raz, dwa, trzy. Zobaczcie, moja druga stopa jest całkowicie poparta na macie. Raz, dwa, trzy i sięgnij. Raz, dwa, trzy. Pada deszczyk i sięgnij. Raz, dwa, trzy i sięgnij. Troszkę u mnie pada, ale to chyba tylko powiało wiatrem i z drzewa, więc będziemy ok. Raz, dwa, trzy i sięgnij. Jeszcze 3 powtórzenia. Raz. To są właśnie to ćwiczenie. Wzmacnia nam te mięśnie okołokręgosłupowe bez jakichś zbędnych ruchów, które mogłyby ten odcinek lędźwiowy gdzieś tam męczyć. Oczywiście są to ćwiczenia, które należy wykonywać po konsultacji z lekarzem. Ja zawsze to powtarzam, ale to jest poniekąd logiczne, no ale jednak przypominam. I słuchajcie, teraz pozycja dziecka. Usiądziemy sobie tutaj na macie, rozciągamy nasze ręce, klatkę piersiową, no oczywiście kręgosłup. Bardzo przyjemna pozycja. Nigdy nikt nie narzeka, kiedy do niej przechodzimy. To jest taka bezpieczna przestrzeń. Ok, powrót do pozycji klęku podpartego. Wyprostuj prawą nogę, przeciwległą rękę i jedziemy. Raz, dwa, trzy i sięgnij. Raz, dwa, trzy i sięgnij. Raz, dwa. Wydech. Kiedy sięgasz, wydech. Raz, dwa, trzy i sięgnij. Raz, dwa, trzy i sięgnij. Raz, dwa, trzy i sięgnij. Jeszcze 4 i 3 i 2 i ostatni. Raz, dwa, trzy i sięgnij. Bardzo fajnie. Wracamy do klęku podpartego, ale teraz zobaczcie. Będziemy tutaj robili kota i wielbłąda z jednym dużym garbem.
I znowu. Kot. Miał, miał, miał i takie tam. I proszę, wielbłąd. I ostatni raz. I wielbłąd, proszę Państwa. No dobrze. No to teraz Wam pokażę, jak można wzmacniać sobie mięśnie głębokie tutaj brzucha. Podstawowym ćwiczeniem to będzie deska, czyli plank na boku. Zobaczcie, to jest ta deska na przedramionach. My możemy ją sobie uprościć, opuszczając to dolne kolano lub nawet przytrzymanie tego typu pozycji. Cokolwiek Wam pozwoli na to, żeby tą pozycję przytrzymać jakieś 30-40 sekund. To jest wersja prostsza, bym powiedziała, na pewno i też bezpieczna dla kogoś, kto ma jakieś tam problemy z nadgarstkami, prawda? Może gdzieś tam pracujecie na komputerze i Was bolą tutaj te stawy, więc to jest bezpieczna wersja, bo nie opieramy się na nadgarstku, tylko na całym przedramieniu. Czyli mamy już 3 modyfikacje, nie ma tu żadnego ruchu. Od razu czujemy, jak mocno pracują tutaj te mięśnie, prawda? Zwłaszcza te tutaj na dole. A na początku, kiedy robimy to ćwiczenie, jest ono bardzo trudne, cali się trzęsiemy, więc jeżeli odczuwacie tego typu rzeczy, można położyć oczywiście nogę na nogę, a to jest wersja zaawansowana. A ja jakieś jeszcze 4 miesiące temu, kiedy próbowałam to ćwiczenie zrobić, po kolejnych 4 miesiącach, bym powiedziała 6 nawet, nie ćwiczenia pilatesa, było to niemożliwe, więc chcę, żebyście pamiętali, że coś, co jest dziś niemożliwe, a będzie dosłownie pestką bardzo niedługo, jeżeli będziemy ćwiczyć. Słuchajcie, jeszcze 5 sekund. 4, 3, 2, 1. No. Oj, i znowu. Proszę, proszę, niech to będzie tylko wiatr. Uff, nawet nieźle. Zmiana strony. U, jak mokro. <laughs> Moja mata już jest mokra. Uwaga, zmiana strony i znowu plank. Także to jest jedno ćwiczenie, które możecie spokojnie mieć na waszej liście, nawet jeżeli gdzieś tam was pobolewa kręgosłup. A niestety nie ma takiej wymówki raczej, że nie możemy się ruszać, bo boli nas kręgosłup. Porozmawiajcie z lekarzami, a ruch musi być częścią waszego powrotu do zdrowia, bo tylko w ten sposób te przestrzenie, te dyski mogą się zagoić, mogą się jak gdyby odrodzić, więc ruch jest bardzo wskazany, najwięcej spacerów, trzeba unikać wielu ćwiczeń, to jest niezmiernie ważne. Ćwiczenia mogą tutaj dużo, dużo pokomplikować, ale są ćwiczenia, które są mega wskazane. Trzeba natomiast uważać z doborem tych ćwiczeń. A side plank zawsze sprawdzajcie z lekarzem, jeżeli wie, bo wielu z nich nie wie.
Ale z reguły side plank będzie na liście robić. Także jeszcze 5 sekundek tutaj. I pomalutku powrót. Jest dobrze, słuchajcie. Teraz mamy pozycję klęk podparty. Przechodzimy do psa patrzącego w tył. I ten pies patrzy sobie, próbuje sięgnąć do przeciwległej łapy. <laughs> I powrót do pozycji plank. I znowu pies. Sięgamy do przeciwległej łapy. I znowu plank. I znowu sięgnij. I wyprostuj pozycję i matę. I znowu sięgnij. I wyprostuj matę. Dobrze, skoro już tu jesteśmy, <laughs> to zaczynamy uginać kolanka na zmianę prawa, lewa. Tu też zobaczcie, z kręgosłupem nic się nie dzieje. Jedyne co to ćwiczenie no może być dość takie bardziej dynamiczne. I też jeżeli robicie te ćwiczenia zaraz po ulewnej deszczu, to mata się ślizga. <laughs> Trzeba uważać. I wydech, i wydech. I jeszcze parę powtórzeń. I wydech, i wydech, i wydech. I tu jesteśmy na dłoniach, ale możemy sobie to ćwiczenie robić w ten sposób. I na przykład kolanka opuszczać do maty, jeżeli na przykład przytrzymywanie masy ciała na nadgarstkach jest jakimś problemem. Także macie opcję 1 i opcję 2. I jeszcze 8 powtórzeń. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Super. Dobra, teraz tak. Przechodzimy do pozycji na plecach. Mówiłam, będzie dzisiaj dość prosto. To było akurat takie cięższe ćwiczenie. A zaczynamy od mostów, mostek, czyli, ale taki widzicie, z naszymi łopatkami na macie cały czas. Uniesienie bioderek i opuszczanie luźno, luźno, bez jakichś nadmiernych tutaj spinek, ok? O! Kropla deszczu wpadła mi do ucha, ale mnie matka natura zakropiła. Ale będę słyszeć, <laughs> że co? No i tak, żeby sobie tak delikatnie chociaż tutaj utrudnić ten ruch, proszę, wyprostujmy prawą nogę do góry i dźwigamy 8 razy. Raz, dwa. Tutaj też, słuchajcie, to jest ćwiczenie, które pozwala nam dźwigać nasze 4 litery. I już to na pewno mówiłam, nie mamy wyjścia. Nasza jakość życia bardzo głęboko się obniży, jeżeli nie będziemy w stanie dźwignąć naszej własnej masy ciała. Także to ćwiczenie pokazuje nam, gdzie jesteśmy w tym zagadnieniu. Zmiana nogi.
Unieś i opuść. Bardzo pomału. 8 razy. I góra, i dół. I góra, i dół. I góra, i dół. Jeszcze 4. 4. I 3. I 2. I 1. Dobra. Teraz, żeby było jeszcze przyjemniej, przyciągnij kolano do klatki piersiowej. To też jest świetne ćwiczenie, też rozciąga głębokie mięśnie okołokręgosłupowe. Nie wiem, czy to słowo istnieje, ale mi się bardzo podoba i chętnie je sobie zaadoptuję. Zmiana. Wiecie, jak gdzieś tam się komunikuję w 3 językach i powiem Wam, że nie przeszkadza mi absolutnie źle fakt, że czasem źle wymawiam te nazwy, stwarzam sobie swoje. Jakoś to działa. Słuchajcie, pozycja dziecka. Pozycja dziecka polega na tym, że łapiemy tutaj duży palec u nogi, przyciągamy kolana do klatki piersiowej, jeżeli dacie radę, lub na zewnątrz. Mi bardziej jest to wygodne, żeby je na zewnątrz przyciągnąć. I możemy tutaj nawet się tak poruszać troszkę na boki, a do przodu, do tyłu. Ta pozycja rozciąga, otwiera nam tutaj te bioderka, rozluźnia wszystkie te napięcia mięśniowe, ale też jest taka inna nazwa tej pozycji, przytrzymujemy ją sobie po prostu. Nazywa się pełen wiatr. <laughs> Trochę tak z żagli. I jeżeli nie wiecie, skąd pochodzi nazwa pełen wiatr, to spróbujcie zrobić tą pozycję kiedy macie takie zaparcia troszkę, może nie zaparcia, jak to się mówi, a kiedy jakoś gdzieś tam gazy nie chcą się ulotnić, to ta pozycja gdzieś tam Wam pomoże. Zamknijcie się gdzieś w sypialni na chwilę, a po wykonaniu tego ćwiczenia już będziecie wiedzieć, skąd pochodzi nazwa. Uciekajcie stamtąd jak najszybciej i zapamiętajcie to ćwiczenie, bo naprawdę, naprawdę pomaga. No cóż, obiecałam wam, że będzie szybko. Uginamy sobie lewą nogę i krzyżujemy ją z prawą. To jest nasz precel. Wykonana pozycja ta rano przypomina nam, że jesteśmy głodni. Skręt delikatny do tyłu, rozluźniając sobie tutaj. Nie, jeszcze przepraszam, musimy wykonać jeszcze jedno ćwiczenie, ale bym wtopiła. Słuchajcie, powrót, wrócimy do precla. Dzisiaj może być troszeczkę dłużej. Mamy plank.
I słuchajcie, chcę wam pokazać, jak z planku, i ten plank można zmodyfikować w ten sposób, ale wam narobiłam nadziei, co? No nie, jeszcze musimy zrobić to. Słuchajcie, mamy plank i teraz tak, prawy łokieć w dół, lewy w dół i powrót do całego planku. Prostsza wersja jest z kolankami na macie. Zrobimy sobie to ćwiczenie tylko 4 razy z każdą ręką schodzącą w dół. Czyli teraz prawa ręka schodzi w dół. Prawa, lewa tylko po prostu kopiuję. Jeszcze raz, prawa, to jest 2, w górę, w górę. Znowu dźwigamy nasze ciało. Bez wymówki. Prawa, prawa, lewa, lewa. Ok, teraz zmiana, czyli lewa schodzi pierwsza, lewa i w górę, w górę. I jeszcze lewa i w górę, w górę. Jeszcze, jeszcze. Lewa, lewa, w górę, w górę. Hu, hu. Raz i dwa. I w górę, i w górę. Jest dobrze. I teraz przechodzimy do pozycji precel. Od razu inaczej, od razu ten precel inaczej wygląda, słuchajcie. No. Także delikatny skręt, żeby tylko jej się coś nie przypomniało. Żeby tylko jej się coś nie przypomniało. Nie, kochani. Szanuję wasz czas i też mój. A dzisiaj ma być chłodniejszy dzień. Muszę nadrobić treningi, bo teraz jestem jeden dzień do tyłu. Zmiana. A nasze wyzwanie to już jest, słuchajcie, 18 dzień. Lecimy, zostały 2. Oczywiście dajcie mi znać, jeżeli te ćwiczonka sobie wykonacie. Róbcie je najlepiej po kolei, bo my się tak przyzwyczajamy do wielu ruchów. No i już dzisiejszy dzień dajemy radę te wszystkie ćwiczenia wykonywać coraz z większą łatwością, prawda? Słuchajcie, trening oficjalnie zakończony. Dziękuję Wam bardzo. Zapraszam jutro. Jutro wzmacniamy górną część ciała, klatka piersiowa. Ręce będziemy cisnąć, będzie trudno, intensywnie. Koniecznie wracajcie, będzie Pan zadowolony.